Rozdział dziewięćdziesiąty dziewiąty. Instytut Zdrowia. Część druga. Prawdą jest, że bywają niezrównoważone umysły, które narzucają sobie posty, jakich Pismo Święte nie zaleca, oraz modlitwy i odmawianie sobie wypoczynku i snu, czego Bóg nigdy nie wymagał. Czyny tych osób nie są uważane i popierane jako cnota. Posiadają one religię faryzejską, która nie pochodzi od Jezusa, lecz od nich samych. Ufają w swoje dobre uczynki tylko dla zbawienia i na próżno mają nadzieję zasłużenia sobie na niebo przez swoje chwalebne czyny, zamiast polegać, jak powinien każdy grzesznik, na zasługach ukrzyżowanego, zmartwychwstałego i wniebowziętego Zbawiciela. Jest prawie pewne, że takie osoby zachorują, lecz Jezus i prawdziwa świętość są zdrowiem dla ciała i siłą dla duszy. Niech inwalidzi robią coś, zamiast zajmować umysły prostą zabawą, co poniża ich w swoim własnym mniemaniu i prowadzi do myślenia, że ich życie jest bezużyteczne. Utrzymujcie siłę woli w czujności, ponieważ wola, która była podniecona, a teraz odpowiednio skierowana na właściwe tory, jest potężnym ukojeniem dla nerwów. Chorzy znacznie są szczęśliwsi, kiedy mają zatrudnienie i znacznie łatwiej jest im przywrócić zdrowie. Ujrzałam, że największym przekleństwem, jakie kiedykolwiek spadło na mojego męża i siostrę F, były instrukcje, jakie otrzymali w pewnym miejscu, dotyczące pozostawienia w bezczynności dla odzyskania zdrowia. Wyobraźnia obydwojga rozchorowała się, a ich bezczynność spowodowała, że myśleli i czuli, że byłoby niebezpieczeństwem dla ich zdrowia i życia, gdyby ćwiczyli, zwłaszcza jeżeli robiąc coś, zmęczyliby się. Maszyneria organizmu, tak rzadko wprowadzana w ruch, utraciła elastyczność i siłę, więc kiedy już zaczęli ćwiczyć, stawy były sztywne, mięśnie słabe i każdy ruch wymagał wielkiego wysiłku i oczywiście powodował ból. Jednak to zmęczenie byłoby się okazało dla nich błogosławieństwem, gdyby nie uważali na uczucia czy nieprzyjemne objawy. Jednak uparcie odpierali skłonności do bezczynności. Ujrzałam, że dla siostry F byłoby znacznie lepiej, gdyby była z rodziną i odczuwała odpowiedzialność spoczywającą na nich. To rozbudziłoby do życia jej uśpioną energię. Ukazano mi, że opłakany stan tej drogiej rodziny podczas pobytu w pewnym miejscu był niekorzystny dla kształcenia i nauczania ich dzieci. Dla własnego dobra dzieci nie powinny uczyć się podejmowania odpowiedzialności w pracy domowej i powinny odczuwać, że niektóre ciężary życia spoczywają na nich.
Matka zaangażowana w kształcenie i nauczanie dzieci jest zatrudniona właśnie w tej pracy, jaką Bóg jej powierzył, dla dobra której wysłuchał w miłosierdziu modlitwy zanoszone za jej wyzdrowienie. Podczas gdy powinna unikać męczącej pracy, powinna przede wszystkim uniknąć bezczynności. Kiedy otrzymałam widzenie w Rochester, Nowy Jork, ujrzałam, że byłoby znacznie lepiej zarówno dla tych rodziców, jak i dla dzieci, aby stworzyli samodzielną rodzinę. Każde dziecko powinno wykonywać część domowych prac i w ten sposób otrzymać cenne wykształcenie, którego nie da się opisać, jak też osiągnąć w żadnym innym sposobie. Życie w tym miejscu lub w jakimkolwiek innym, otoczone usługującymi i pomocnikami, jest największą szkodą dla matek i dzieci. A Jezus zaprasza siostrę F, aby w nim znalazła odpoczynek i pozwoliła, aby jej umysł otrzymał uzdrowienie przez zatrzymanie się na sprawach niebiańskich i szczere poszukiwanie wychowania swojego małego statka w kształceniu i napominaniu pańskim. W ten sposób najlepiej może towarzyszyć swojemu mężowi przez uwolnienie go od myśli, że to ona musi być obiektem tak wielkiej uwagi, troski i współczucia z jego strony. Jeżeli chodzi o wielkość pomieszczeń Instytutu Zdrowia w Battle Creek, pokazano mi, jak też przedtem nadmieniłam, że powinniśmy posiadać taki środek sanatoryjny, który byłby mały na początku i ostrożnie powiększany według tego, jak można będzie zdobyć dobrych lekarzy i pomocników i znaleźć środki potrzebne dla chorych. A wszystko to powinno być prowadzone w ścisłej zgodzie z zasadami trójanielskiego poselstwa i jego duchem. I kiedy widziałam ogromne obliczenia narzucone przez tych, którzy odgrywają wiodącą rolę w tej pracy, poczułam się zaniepokojona i w wielu prywatnych rozmowach i listach ostrzegałam tych braci, aby poruszali się i postępowali ostrożnie. Powodem tego jest to, że bez szczególnego błogosławieństwa Bożego jest wiele sposobów, przez jakie przedsięwzięcie to może być opóźnione, przynajmniej na jakiś czas, przy czym każdy z nich byłby szkodliwy i dla sanatorium, i dla sprawy Bożej. Gdyby lekarze zawiedli z powodu choroby, śmierci lub jakiegokolwiek innego zajścia, nie stawili się do pracy, praca byłaby opóźniona, dopóki będzie można znaleźć innych, albo gdyby nie nadeszły pieniądze na czas, gdy będą stawiane wielkie budynki. Wtedy praca zostałaby przerwana, kapitał utopiony, a na wszystkich zainteresowanych spadłoby zniechęcenie.
Mogłoby także zabraknąć pacjentów, by zajęli miejsca, a w konsekwencji zabrakłoby środków na bieżące pokrycie wydatków. Przy wszystkich wysiłkach włożonych w każdej dziedzinie we właściwy sposób i rozsądnie, z błogosławieństwem Bożym, instytucja ta okaże się wspaniałym sukcesem, podczas gdy jedno niepowodzenie w jakimkolwiek zakresie mogłoby się okazać prędzej czy później wielką szkodą. Nie należy zapominać, że w wielu instytucjach zdrowotnych założonych w Stanach Zjednoczonych w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat tylko kilka utrzymuje ledwo widzialne postępy w dniu dzisiejszym. Publicznie apelowałam do naszych braci na rzecz utworzenia pomiędzy nami instytucji zdrowotnych i wyrażałam się jak najlepiej o doktorze F jako o człowieku, bo wiem, że w opatrzności Bożej otrzymał doświadczenie do wykonania zawodu lekarza. Powiedziałam to na podstawie autorytetu tego, co Bóg mi pokazał. Jeżeli to konieczne, bez wahania powtórzyłabym wszystko, co powiedziałam i nie pragnę wycofać ani jednego zdania z tego, co napisałam czy powiedziałam. Dzieło pochodzi od Boga i mimo wszystko musi być wykonane Jego mocą, chociaż ostrożną ręką. Reforma zdrowia jest ściśle związana z dziełem poselstwa trójanielskiego. Nasi kaznodzieje powinni nauczać reformy zdrowia, jednak nie powinni czynić z tego zagadnienia głównego tematu, zastępując go poselstwem. Jej miejsce znajduje się między tymi tematami, które wyznaczają pracę przygotowawczą ku spotkaniu nadchodzących wydarzeń, głoszących poselstwo. Pomiędzy tym ma mieć ona wiodącą rolę. Powinniśmy chwycić się reformy z gorliwością. Jednakże powinniśmy unikać wrażenia ludzi niezdecydowanych i poddających się skrajnościom. Nasz lud powinien zapewnić środki dla zaspokojenia potrzeb wzrastającego między nami Instytutu Zdrowia, jako że jest w stanie poradzić sobie bez wydawania mniej na inne potrzeby dzieła. Niech reforma zdrowia i Instytut Zdrowia wyrosną pomiędzy nami tak, jak wyrosły inne pożyteczne przedsięwzięcia, biorąc pod uwagę naszą słabą siłę w przeszłości i nasze większe możliwości uczenia więcej w krótkim czasie. Niech Instytut Zdrowia rośnie tak, jak wyrosły inne przedsięwzięcia między nami, tak szybko, jak można to uczynić bezpiecznie, bez uszkodzenia innych gałęzi dzieła, które są również ważne, a może ważniejsze w obecnym czasie.
Byłoby źle, gdyby jakiś brat włożył duży wkład w instytut, wszystko jedno, czy mało, czy dużo, tak, że nie byłby w stanie wspierać dzieła również w innych kierunkach. A gdyby nie zrobił nic, to byłoby to również wielkim złem. Przy każdym pobudzającym apelu do naszego ludu o środki dla instytutu powinno być ostrzeżenie, aby nie rabować innych gałęzi dzieła, zwłaszcza hojni biedni powinni być ostrzeżeni. Niektórzy słabi biedni ludzie z rodzinami bez własnego domu i zbyt biedni, aby udać się do sanatorium na leczenie, włożyli w Instytut Zdrowia od jednej piątej do jednej trzeciej tego, co posiadają. To jest niewłaściwe. Niektórzy bracia i siostry posiadają kilka akcji, podczas gdy nie powinni mieć ani jednej i powinni udać się na krótki okres do instytutu, gdzie ich wydatki byłyby opłacone całkowicie lub częściowo z funduszu dobroczynnego. Nie widzę mądrości w kalkulacji na przyszłość i pozwalania na cierpienie tym, którzy w tej chwili potrzebują pomocy. Nie posuwajcie się, bracia, ani trochę szybciej, aniżeli nieomylna opatrzność Boża otwiera przed wami drogę.